Oni się cieszyli, trochę się bali, co ja tam pokażę tak naprawdę, no bo wiadomo, to jest jednak takie oglądanie kogoś bliskiego, i tym bardziej, że ja w domu już w sumie nie mieszkam od 2019, więc oni też są wyuczeni moich pewnych zachowań i też nie wiedzą za bardzo, jakie ja mam zachowania, będąc nie z nimi tak naprawdę.
Jasne. Mhm.
Natomiast są bardzo wspierający, bardzo. I oni się śmieją po prostu nawet z różnych sytuacji, które się tam wydarzają. Na przykład jak miałam wielką spinę i dramę z Milanem, no to się śmiali bardziej z tego, niż gdzieś by mnie komentowali tak naprawdę. Bo to była sytuacja z czapy, ale no słyszę słówka na przykład, że fajnie, bo sąsiadki, babci w ogóle mówią, że ja to w ogóle jestem najlepsza tam, że jestem najnormalniejszą dziewczyną.
Mhm.
No mama to wiadomo, mamusia to mi tam pisze, że biedny bobeczku <laughs> i takie rzeczy, więc no myślę, że pozytywnie.
Czyli jesteś bobeczkiem w domu.
Jestem bobeczkiem w domu. <laughs>